Cześć, siemano wszystkim, z tej strony Renowski, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Symulator Złodzieja dwa. No i słuchajcie, w poprzednim odcinku z wielkimi trudami, ale udało nam się podpierdzielić oto oto furkę. I odebraliśmy na sam koniec telefon, że mamy sobie tam coś tam porozkręcać, bo gościowi tylko zależy na nadwoziu, więc dzisiaj się tym zajmiemy głównie. Cieszy mnie to, że trochę prościej się to rozkręca niż w poprzedniej części. Okej, skrzynia wyszła. Sprzęgło teraz. Trochę taki symulator mechanika nam się teraz zrobił. Miska olejowa. Fajnie, że nie trzeba tych śrubek szukać, to jest tak dla mnie, jak dla mnie lepsza opcja. Co my tu jeszcze możemy wyjąć? Czego nie możemy na razie? Tutaj. Przewody do świec. Pokrywa cylindrów. Teraz świe... O, świece cztery naraz wychodzą. Super. A czego nie mogę? A, dobra, tutaj pasek. Rury. I teraz intercooler wyjdzie, ok. Koło napinacza, to później pasek rozrządu i teraz dopiero wałki wyjdą. Dolot. A, za wcześnie. A nie, dobra, bo tu się po śrubce wykręca. Kolektor. Elegancko bandażem owinięty. A, dobra. Teraz alternator. Pompa wody. I co? Czyżbyśmy tylko tyle już mogli z silnikowych rzeczy? Gdzieś mi się coś chyba na zielono zaświeciło. Akumulator. Okej, chyba musimy sobie... A, wiem co musimy. Koło odkręcić. Wiem, że tak dziwnie to wygląda, ale to się śrubki tylko odkręcają, więc luz. Teraz zacisk. Aha, zepsułem. Okej, klocki. I tarcza. Czego nie mogę amortyzatora wyjąć?
Nie mam zielonego pojęcia, ale dobra, odkręcimy dalej koła. Jeszcze mamy dwa tysiące siedemset w częściach, więc... Da, dwa tysiące dwieście, pięćset dolarów koło. No ale spoko, dobre i to. I coś mi przyszło na telefon, muszę sobie luknąć. Kurde, dobra, słuchajcie widzowie, chwilka przerwy. <clears throat> Okej, widzowie, jesteśmy już z powrotem, już kręcimy dalej furę. Dalej nie mogę amortyzatorów wyjąć, nie wiem, o co chodzi. Ale to mniejsza z tym, najwyżej sprzedamy to tak, jak jest. Mhm, zacisk. Ogólnie, czekajcie, dobra, bo ogólnie to mamy kupę hajsu, a ja coś widziałem. Jakieś narzędzia do e, rozkręcania auta i nie wiem, czy to nie przyspieszać będzie kręcenia tych śrubek, więc sobie to zakupimy i zaraz sprawdzimy. Gdzie to było? Pałka teleskopowa to nie. Sygnał auta to nie. Zestaw do demontażu samochodu. Co to robi? Skraca czas, dokładnie, więc powinno teraz wszystko szybciej iść dzięki temu. Zaraz zobaczymy. Ej, no kurde. Teraz to robota idzie, nie? Nie no, teraz jak nic, jak pneumatem. Jakbyśmy pneumatem kręcili. Co z tymi amortyzatorami? Ja się zastanawiam. Czego wydechu nie mogę ruszyć? Czekajcie, tu jeszcze mamy tarczę jedną. A, najpierw zacisk. Dobra, może znowu wejdziemy pod spód. Ej, no nie rozumiem tego. Mamy wartość części sześćset, ale nie możemy wyjąć. Puśćmy tego złomka może. No ale co ja tu od silnika zrobię? Tu już przy silniku nie ma żadnej rury. Ej, no nie mam pojęcia. Samo drążek kierowniczy nie mogę rozebrać. A, tu było na pewno ten. Hmm. O, czekaj. No okej, amortyzatory wyszły.
Nie rozumiem, dlaczego nie mogę. No mam jeszcze dwie i pół stówy w częściach, ale... Za cholerę nie wiem, dlaczego nie mogę katalizatora teraz wyjąć. Dobra. Wiem, że... Znaczy, no widocznie tu w, w tej gierce kat nie jest ważny, cenny znaczy. Jak tak, dobra, teraz musimy podjechać. Musimy podjechać na serwis i sprzedać, sprzedać to, co zostało, czyli to budę całą, bo gościowi tylko na tym zależy. Kurde, mogłem jeszcze na Black Bay'a zajrzeć z częściami.
Hello, mate.
A kurwa, no, muszę wyjąć jakoś ten katalizator.
Goodbye, mate.
Tylko nie wiem jak, nie, nie rozumiem, dlaczego nie mogę tego zrobić. A, super. Mamy dylemat, mamy problem. W poprzednim odcinku nie mogliśmy ukraść tego samochodu, teraz nie możemy go rozkręcić do końca. A jest to wymagane, żeby popchnąć fabułę dalej. No zawieszenie, zawieszenie, kurwa, co jest zawieszenie? A, dobra, końcówki, teraz po kolei będzie szło, okej. Dobra, no i chuj. <laughs> Pamiętajcie, macie łeb i chuj, to kombinujcie. Nie, to jakoś inaczej, znaczy to idzie lepiej, masz łeb i chuj, to kombinuj. Takie przysłowie. Książki umiejętności, czekaj, te książki można znaleźć w domach i nie zdążyłem dalej przeczytać, ale nie wiem, czy już takiej jednej przypadkiem nie znalazłem.
Hello, mate.
Sprzedaj. Pięć kafli, zajebiście. Części nie możemy sprzedać. Nie wiem, o co chodzi.
You can get quick cash by hacking an A T M.
Goodbye, mate.
Go to Madison Street and hack one, then send me the money. <laughs> Joking.
Oho, będziemy hakować. Hakowanie bankomatów może rozwiązać twoje problemy finansowe dość szybko. Musisz jednak zrobić to dobrze. Jest tam kilka rzędów liczb. Musisz ułożyć je w odpowiedniej kolejności i złamać system. Masz tyle prób, ile jest rzędów. Aha. Aha. Ale ja nie mam tego chyba. Czekajcie, bo tam jest chyba urządzenie do hakowania bankomatów, jeśli dobrze kojarzę. Też mi się gdzieś tam przewinęło, jak przeglądałem. A się dlatego najpierw do kryjówki się udamy. Kiciuś łazi, widzę za oknem.
Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Mała kamerka, mięso dla psa, przechwytywacz, lampa gazująca, pistolet, strzałka usypiająca, dron, ciche buty, maska narciarska, noktowizor, narzędzia do hakowania bankomatu. No właśnie, trzy tysiące. No nic, pięć tysięcy z samochodu za ro-, czekajcie, nie tylko pięć. Wejdźmy na Black Bay'a jeszcze. Nie to. Black Bay. Części samochodowe, właśnie, już wysyłamy. Świecy nie mamy, żeby to. Aha. No dobra, no chyba więcej jednak, no ale zawsze coś tam wpadło, mamy dwadzieścia dwa siedemset. Lecimy na ten bankomat. Nie gramy w trybie hardcore, to po co mi ta informacja? <clears throat> O. dwieście pięćdziesiąt doświadczenia za tę książkę się zbiera. Okej, gdzie tu ten bankomat jest? Czekaj, on był tu? A, tu jest na żółto S, okej. Łazi tu jakaś menda się zaraz pewnie... No właśnie. Ty kurwa. Kurwił mnie. Konfident. O fuck! Czego nie mogę użyć apteczki? Mogę, dobra. Ale lipa się od razu, kurwa, już konfitury. Konfiturzo dalej, no. Musimy jeszcze raz tu przyjechać, żeby już przypału nie było. Ej, mam jakąś nagrodę do odebrania jeszcze to przy okazji. I coś innego sobie załączymy. <clears throat> Otwórz dwadzieścia cztery zamki. Ze sto dziewięć jakąś figurkę, ze sto osiem zabytkowy młynek. sto osiem? Sobie chyba byliśmy, chyba łatwo było w miarę wejść. Albo mi się ze sto sześć kiełbasi, nie wiem już. Nieważne, w sto osiem chyba ten taki psych-, psychiczny gościu był. W sensie, mm, że on tam coś chciał zrobić sobie chyba. Było na karteczce napisane.
Okej, teraz zrobimy inaczej. No musimy się przespać do nocki, bo i to inaczej nie będzie dobrze, żeby tu ludzie nie łazili. Ależ ja jestem driver. No do dwudziestej trzeciej będzie elegancko. Spanko, spanko. Okej. W sumie na tu brykę zostawię. Jeszcze sprawdzimy sobie coś po drodze. Czy ja nie mam kodów jakichś do automatu paczkowego? Nie mam. No dobra, mamy nockę. A, o co tu chodzi? Aha. cztery, sześć, trzy. Ja pierdolę, jaka kamera? Jest plakat. Jaka tu jest kamera, że mnie zauważyła, że ja hakuję? O kurwa. Zdaje się prosta kurwa rzecz, nie? Zhakować bankomat. Znaczy prosta, no na pewno to jest skomplikowane. Już to widzę już, że nie wiem, ba- nie bardzo wiem, o co chodzi. Ale jakoś kamerę żeśmy przegapili. Znaczy przegapiłem. Hmm. Kurwa, lornetkę muszę kupić. Wy to widzieliście, co było w- napisane w tym? W ciekawostce tej? Że normalnie można ten... e, przez ścianę łup, kurwa, oznaczać sobie. Ej, jest kamera, ale... Co? No ale kurwa mać! Tu nie... Coś mi się wyświetliło przez, przez chwilę jakby.
Tu jest kamera jak chuj. Ja to jestem naprawdę ślepy. No okej, kamerę mamy z głowy. Okej, trzy jest dobrze. Czyli dajmy sobie może tak, dwa. dwa miał być. dwa, jeden. E, dajmy sobie siedem, a tu dajmy sobie cztery. Nic się nie zgadza. I siódemka jest źle. Czyli dajmy sobie cztery. Tutaj dajmy sobie osiem może. Ósemki jeszcze nie było. Tutaj damy sobie dwa. A tutaj damy sobie jeden. Ok, trzy, dwa, jeden. E, no to tak, tu dajemy sobie szybko dziewiątkę. Nie, mamy dużo czasu w sumie. dziewięć. Tu musi być cztery, trzy, dwa, jeden. Ej, to co jeszcze nie było? jeden. siedem. A szóstki nie sprawdzałem. Tak? Tak. Ile nam to kasy dało?
Hey, listen, how's your muscle? I want you to steal ten heavy items to prove you're ready for what's to come.
Wow. Czy tak bez rewelacji w sumie tysiąc pięćset w bankomacie to kurwa jest malutko. Ukończ dom dwieście jeden, całą wszystkie misje. dwieście jeden, notatki. Aha, nie mamy nic, nie wiemy nic. Zniszcz złoto, zło, nie zniszcz złotego jelenia, kurwa, motam się już. A! Zaraz będzie, że najebany jestem. Nie, nie jestem. Ja alkohol tylko piję okazjonalnie. Czyli przykładowo mógłbym w majówkę, ale w tą majówkę akurat nie. Zresztą będziemy się widzieć na live'ie drugiego maja. A, to już tak będzie. Co ja, po co ja wam to gadam, jak to... Nim ja to opublikuję ten filmik, to już będzie już dawno po majówce. Ale mogę, pod, możecie, no, będziecie mogli zweryfikować, że odbędzie się live. <laughs> Znaczy, że odbył się live. Że nie robię was w chuja. Okej, pokupujmy sobie trochę tych może. O, mamy nowe misje. Fajnie, dużo tych misji jest. Okej. Okej, ale ja chciałem... Co ja chciałem? Czy to jest to? Tak. dwieście jeden. No, musimy wydać trochę dolarków, żeby się dowiedzieć wszystkiego najlepiej. W sumie od razu sobie to kupię. Zastanawiam się, zastanawiam się, czy to sobie po prostu wszystkiego nie kupić, co tu jest dostępne.
O kurwa, w kontenerach znajdują się skrzynki z przedmiotami, które można niszczyć. Między piątą a siódmą... Kurwa, ej nie, dobra. Ja sobie wszystkie podpowiedzi kupuję, jakie są. Wszystkie podpowiedzi, jakie są, ale wiecie co? Ja sobie kupię to wszystko poza odcinkiem już, bo to trochę zajmie, a dzisiaj będzie lekko krótszy, mamy teraz niecałe szesnaście minut i coś tam mamy jakąś przerwę, więc nie wiem, czy tam dwie czy trzy minuty się nagrały. E, tak więc ja się z wami żegnam, jeśli wam się spodobało, to zostawcie lajka, zostawcie suba, żeby nie przegapić kolejnych filmów i jeśli dotrwaliście do tego momentu, to napiszcie komentarz o treści podpowiedzi. Na razie, cześć, do następnego.